Na Festiwalu Gwiazd y, będziemy otwierać wystawę. Zapraszamy wojsko tutaj. Tu zapraszamy. Proszę Państwa, będziemy się starać otwierać te wystawy niecodziennie. Happening to jest to, co my lubimy. W szeregu ustaw się. No właśnie. Proszę Państwa, otwieranie wystaw naszych będzie polegało na tym, że chwilkę porozmawiamy sobie na scenie, a potem naszego gościa honorowego poprosimy o namalowanie obrazu. Tak sobie wymyśliłem, przyśniło mi się to, mam nadzieję, że to się sprawdzi i za moment to będziemy testować. A teraz najpierw zacznę od naszych plastyków. Jacku, powiedz coś o swojej instalacji i o sobie.
Dzień dobry Państwu. Gwoli wyjaśnienia, nie do końca plastyk, raczej dobra dusza. Instalacja Stowarzyszenia Fabryka Feniksa powstała w dość krótkim czasie, aczkolwiek burza, burza mózgów była dość niesamowita. Chcieliśmy, chcieliśmy znaleźć coś, coś na miejscu. Stąd warszawskie rusztowanie, stąd nasze cegły, stąd przędza lniana. Ubraliśmy je troszeczkę w pewne takie, powiedzmy, efekty specjalne. Natomiast ogólnie zamysł był taki, że jakby instalacja nasza, nasz projekt przedstawia herb naszego miasta, który, jak Państwo spojrzycie z daleka, jakby wyrasta, wyrasta z ziemi. To jest jakby, ten herb jest na razie do połowy. Miałby to jakby symbolizować czy oznaczać, że nasze, nasze zakłady lniarskie jakby w pewnym momencie można byłoby powiedzieć, że upadły, ale widać, już widać, że jakby następuje takie powstanie, odrodzenie. Herb jest na razie do połowy. Miejmy nadzieję, że za parę lat będzie, nie zmieści się w tej, w tej hali. Dziękuję bardzo.
Teraz mamy y, niecodzienne wystawy, bo niecodziennego też gościa, który będzie je otwierał. Jest to Sylwester Maciejewski, aktor. I witam serdecznie bardzo.
I w każdy bodajże, o ile dobrze pamiętam, bo były dwa dni targowe zawsze, to zawsze tu przyjeżdżałem z dziadkiem i sprzedawałem owoce na targowisku. To było bardzo dawno temu. No Żyrardów, tutaj przy, musiałem też nieraz przyjeżdżać, wiele spraw urzędowych załatwiać, których nie można było we Mszczonowie załatwić. Także <laughs> blisko, blisko Mszczonowa, także no co mogę powiedzieć, no Żyrardów się troszkę zmienił od czasów, kiedy był tak zwanym czer- czerwonym Żyrardowem.
Proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że Justyna jest dzisiaj w nietypowej roli tutaj u nas. Jest w roli fotografa, artysty fotografa.
Dzień dobry Państwu. Cóż ja mogę powiedzieć o Żyrardowie? Znam to miasto już od sześciu lat, bo mieszkam tutaj w okolicach. I na pewno nieraz spotkaliśmy się gdzieś na lodach, albo w sklepie, albo na targu. Więc jest to moje już tak naprawdę trzecie, ale myślę, że ostatnie rodzinne miasto. Pierwsze to Rzeszów, bo tam się urodziłam, drugie to Stalowa Wola, bo tam przez dziesięć lat po prostu się wychowywałam, chodziłam do szkoły. A trzecie to tak naprawdę Żyrardów, bo to jest pierwsze miasto koło wioski, w której mieszkam, do którego przyjeżdżam na zakupy, na pyszne lody, z którego, do którego czasem dojeżdżam pociągiem, żeby szybciej dotrzeć do domu z Warszawy. Bardzo mi się podoba, jest urokliwe. Nie spotkałam się tutaj nigdy z agresją ani nieprzyjemnymi sytuacjami, więc wydaje mi się, że żyjemy sobie tutaj spokojnie i w zgodzie. Poza tym pierwszy raz jestem w tym miejscu, uważam, że jest naprawdę piękne i super, że takie miejsce mamy my tutaj, żyrardowianie, i że możemy stworzyć coś takiego dzięki naszym wspaniałym artystom, naszemu organizatorowi. Festiwal Gwiazd. Myślę, że będzie tutaj przyjeżdżało mnóstwo różnych artystów pokazywać swoje prace, opowiadać o sobie, a dzięki temu też rozwijać każdego z nas, bo co jak nie sztuka, która zmienia nas lepiej. Także zapraszam Państwa na moją wystawę. Nie jestem profesjonalnym fotografem. Stworzyłam taki program w obiektywie Justyny Streczkowskiej, gdzie fotografuję nieznane nikomu kobiety.
A ja tylko powiem, że w trakcie tej wystawy, że na ścianach gościnnego, gościnnej hali państwa pana Radziszewskiego zobaczą Państwo pracę właśnie pani Justyny Steczkowskiej, Małgorzaty Górowskiej, Włodzimierza Pawlaka, Arkadiusza Karapudy, Pawła Świątka, Artura Krajewskiego, Bartosza Mireckiego i Jarosława Marka Spychały.
Ja chciałam tylko przeczytać e, jakże mądre i głębokie słowa gospodarza tej imprezy pod hasłem Kultura. Zbiorowy, materialny i duchowy dorobek ludzkości wytworzony w ciągu jej dziejów i stale wzbogacany nowymi dziełami twórców i pracą całych społeczeństw. Kochane są te koguciki, co w czerni szukają poklasku. Nie znajdzie ich tu migrena aniołów, które zawsze bój święty z nimi toczą. O prym na każdym wycinanym obrazku. Umierają i rodzą się odkurzane w gablotach z napisem niegodnym i obraźliwym. Nie pójdę w zapomnienie. Nigdy. Kultura.
No to żeśmy otworzyli wystawę Art Pogoda. Zapraszamy do zwiedzania. Za moment spotkanie następne z wicepremierem Waldemarem Pawlakiem i rektorem Akademii Teatralnej Andrzejem Strzeleckim, który też tu z nami jest. Dziękuję bardzo i za momencik się spotykamy. Dziękuję Ci, Justyna.